Co, boicie się? No też.
O!
O, jesteśmy razem, ale fajnie.
Jej! Siemaneczko, ja jestem Znajder, ze mną jest Hylas.
Hi, hi.
I mamy T N T Run.
T N T Run, a potem może coś innego jeszcze sprawdzimy.
A można zobaczyć coś innego. Na razie T N T Run.
No ja, no ja nigdy się w te minigry nie bawiłem na serwerach, tak szczerze mówiąc, więc ja tam tak mało co znam, nie?
Wow.
Tu wiem tylko tyle, że trzeba biegać, nie? <laughs> Więc pozdro.
No, biegać i uważać, żeby nie spaść, także no, jeszcze inni mogą cię podkosić, bo tak różnie bywa. Ale ogólnie to fajnie się biega.
Fajnie się biega, powiadasz?
Ta. A co, nie?
Nie no, w sumie tak spokojnie, nie?
O właśnie, chce mnie jeden podkosić, ham. I prostok. Siema.
Sorry, nie widziałem cię, nie widzę cię. Po prostu biegnę przed siebie.
Elo? O, nie! Kurde, spadłem.
O nie, ja też.
No widziałem, coś tam spadało. Wow.
To ile mogę użyć tego piórka w ogóle?
Nie wiem. Nie znam się.
O nie, i spadłem. Ojej, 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 ojej.
Parararararara. Haja. Tu, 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 ru, tu, tu, ru, ru. Ło, nie wyszło. Nie.
Ojej.
O ty mendo.
Jestem na ostatnim już. Ajajajajajaj.
No to ja nie, to ja jeszcze sobie biegam to chyba na przedostatnim.
Michał mnie zrzucił, podciął mnie. dwudziestu, dwudziestu graczy pozostało. Gdzie jesteś?
Zostało dwadzieścia?
Jesteś tutaj, no. Teraz dziewiętnastu. Przedostatni. Jest tam jesteś tam.
Gdzie? Spadaj.
O, ale podkość. Uuu.
O nie!
No jeszcze, jeszcze nad tobą są pełno graczy. Wygrać tego nie wygrać, no niestety.
No wiem, ja to nigdy nie umiem tego wygrywać. E... Czemu?
Jak umiecie to wygrać, to napiszcie, no? No, napiszcie, damy do party i, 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 i ten, i, i wygracie dla nas, dla drużyny, nie?
<laughs> A czemu mi ten ostatni double skok nie chciał zadziałać?
Będziemy dobre mordki i przybijemy
Ja chciałem tam przeskoczyć.
Może już miałeś zbyt dużo razy użyty. Mogło tak być, nie?
Nie umnę w to.
W ogóle jak coś, to gramy na serwerze Hypixel, to możecie wbić.
Tak.
Może, no, może spotkacie i zagracie.
<laughs>
Boże.
Spotkają nas, no. <laughs>
Tak może, nie? No to co?
Tak.
No, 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 no tak, no.
Na pewno. Dobra, powrót do poczekalni.
Ej, gdzie ty? A, też nie wrócili do poczekalni. Dopiero teraz wracasz do poczekalni. Dobra.
Który mamy ten? Jesteś na jedynce, dobra, ja tam idę.
Co, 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 co ja robię na jedynce? No, cześć. Mam nadzieję, że dalej się ciągle jedna drużyna, nie? Czekaj, aż zobaczę coś.
Idziemy dalej to samo?
Mój profil, yy, party. Tak, jesteśmy w party, dobra, uff. A tu jeszcze raz jest to samo, nie?
Dobra, to le... no. Dobra, poleż poszło.
Potem sprawdzimy.
Ale to chyba nie jest takie małe.
Yy, to jest takie małe, będzie coraz, i tam będzie coraz większe, nie? Bo już, już obczaiłem tę mapkę. Tu początek jest taki mały, no niestety. Tu wszyscy szybko lecą w dół, <laughs> zauważyłem.
Chyba kogoś boli głowa. Ale to się nie da przepana.
Nic nie widzę, nic nie widzę.
Wow.
U, u, u.
Nie.
Wow, i spadłem jeszcze niżej, bo tam jest dziura. Ech.
Nie. No co za hamidło jedno. Podciął mnie.
O nie, jestem już na samym dnie. Zaraz spadnę w dół. W otchłań piekielną.
O, ja też spadłem.
Na sam dół?
Nie, ale prawie. Jestem tro...
Jesteś na ostatnim poziomie, czy na przedostatnim?
na tym wyższym trochę. Nie na ostatnim.
Wiesz, że tym ostatnim.
No ty chamie. Ale mi podbiegł. Nie wyratowałem się już, spadłem potem w dziurę od razu.
Czy tylko ja jeszcze żyję? O, o kurwa, o kurwa. Nie mam rozpędu!
<laughs>
O.
Nie, to chyba nie jest gierka dla nas.
Zginąłem jako dziewiąty w sobie taki. I tak nie jest źle. Tam dwadzieścia
A ja nie wiem, który zginąłem w sumie.
cztery.
A, jako trzynasty, czternasty chyba, nie wiem, coś takiego.
Menu gier, co my tu w ogóle mamy?
Znowu jesteś na jedynce, a ja na tym.
Nie wiem czemu tak.
<laughs> Dobra. Chodź to pierwsze, zobaczymy, co to jest.
Co, co, co jest? Skyblock? Nie. Nie.
Tu.
A, to tam.
Ono tu.
Idę, biegnę. Pyk, a, zagraj w Bull Split Duel. Duel. Nie wiem. Co?
Aha, to we dwóch. Ale to jak to działa? Czekaj.
Sparring. Nie wiem. A.
A, łukiem strzelasz. <laughs> Odbiło się ode mnie.
Co ty gadasz?
U, no.
Wow! Nie, co?
Tak jest, zwyciężyłem!
Jak?
Uuu, uuu, uuu. Tam, tam skoczyłeś w dziurę, która już była ogólnie.
Ja, ja nie widzę, co jest z tyłu.
Co, powtórka? Zagraj ponownie?
Ta. Hmm. Rewanżyk, kurde.
Dobra, teraz uwaga, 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 wszyscy czu-, czułość.
Nie! Nie w tę stronę. Spadaj.
Ty spadaj.
Nie. Ja pitole.
<laughs> Jest ciężko kogoś tak zrzucić. Te strzały czasami się po prostu tak, tak, tak źle reagują.
No.
Ach, byłem pod ścianą nieźle. <laughs> O nie, najgorzej. Jeszcze samemu patrzeć pod nogi.
No. Trzeba patrzeć co chwilę, gdzie się idzie, bo ja tak właśnie wpadłem.
Ej, to nie jest ciężko tak. To nie jest ciężko tak spaść, ci powiem.
Wow.
O fuck, no i właśnie o tym mówię.
<laughs>
No i można tak samemu.
Tutaj to chyba właśnie wygrana to jest, polega na tym, że czekasz, aż ktoś sam wpadnie, <laughs> no bo...
Ej, trzydzieści cztery oddałem strzał, a teraz siedemdziesiąt dwa.
Dawaj jeszcze raz. Mówię, tutaj wygrana polega na tym, że czekasz, aż przeciwnik wpadnie sam, bo tak to raczej wątpię, żebyś kogoś tam zestrzelił.
Tam strzały z-, zaraz mi się tak jakby zderzyły.
Jo? Jak w tych filmach, dwa pociski się stykają ze sobą, nie?
Biją się ode mnie.
Ja pitole. No, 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 próbuj, no.
<laughs> Sabotaż?
No, no, no. Chamie ty, kurde. Nawet blisko jest trudno zrzucić.
No.
No, w ścianę, no. Nie,
I jest, dobra.
kurde, lebele.
Ile ty strzałów oddajesz? Jakim cudem?
A ja w, ja w to wbiegłem jeszcze.
Jakim cudem ty aż tyle strzałów oddałeś?
<laughs> Nie wiem.
Nie, no, to jest najlepsze, no. Mi się to podoba, podoba mi się to, no.
Nie mam pojęcia, jakim cudem.
Jak byłoby więcej takich różnych minigierek jeden na jednego, nie? To byłoby fajne.
Pewnie są.
Trzeba popatrzeć.
Jezu. Się odbijają od ciebie te strzały, to jest głupie.
Od ciebie tak samo, nie? Ogólnie.
Wow.
Kurde, <laughs> w strzelam ciebie od boku, żebyś mi spadł. Tak jest, zrzuciłem w końcu!
Kurde, znowu wpadł w jakąś dziurę, nie?
Nie, akurat centralnie pod nogami zaczął ci się zapadać i ty poleciałeś z tymi.
Kurde.
Pierwszy raz. <laughs> Szukamy innych takich?
Kurde. Jeszcze raz, ostatni.
Dobra. Ile? Jest dwa jeden chyba, nie?
No.
Możesz jeszcze zremisować.
Może być problem. <laughs> Nie, spitalaj. Nie, ty kurde głupi jesteś chyba. No ty głupi ty. Nie ma opcji, nie ma. No nie. Ty chyba coś brałeś, człowieku.
Powiem ci tylko tyle, tańcz!
Nie ma opcji, nie tańczę. No ty.
O kurwa, spadłem! Też spadłeś?
Jest.
A, myślę, że spadłeś, to już nie.
Nie.
Ej, jak ty tyle strzałów oddajesz, że już aż ponad setkę, prawie dwieście już oddałeś, co?
No strzelam. <laughs>
No ale ja też, a nie mam aż tylu strzałów.
Dobra. Wyjdź. <laughs>
Kurde. Co jest?
No jak to jeszcze raz?
Czemu? Jak kliknąłem wyjście, nie?
No dobra, no trudno.
Co, jak gra nas zmusza, no to...
<laughs> Jak nas zmusza, to lecimy. Nie, bujaj frytki. No czemu to się od ciebie odbija wszystko?
Od ciebie tak samo, stary, no to co?
Pełne skupienie. No bujaj fryty.
<laughs>
Nie!
Jedna dziura! Jedna, jedyna dziura, jaka tam była.
Bo mi ściana zblokowała.
Jakaś tam...
Dobra, wyjście.
Powrót do poczekalni. Trzy. Co jest? Czekaj.
Powrót do poczekalni.
No.
Dobra. <laughs>
Gówno. <laughs> Dobra, jaką gierę? Znaczy T N T Run, tylko ten tego.
Na jakim hubie jesteś?
Na czwórce.
No, na czwórce jesteś, tak?
No widzisz tam na jakim jestem, bo to jest taki szary ten klocek.
Dobra. Tak szczerze miałem białe akurat. <laughs> Nie wiem czemu.
P V P Run? Zobaczymy. P V P Run, no.
P V P run? Mm, jak to wygląda?
Gdzie ty jesteś?
To jest tych T N T? Bo mnie wywaliło go do lobby. Yy, gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie ty jesteś?
No na czwartym hubie.
No czemu mnie wywaliło na ten? Na jedynkę? No. Pędzę, pędzę, pędzę.
Tutaj, tutaj.
P V P run?
Ta. Co my tu mamy?
Możesz także bić graczy swoim mieczem, by ich zrzucić lub nawet zabić.
Aha, to jest T N T Run, tylko że można bić innych.
O kurde, o nie!
O nie!
To jest, to jest okrutne.
To jest jeszcze gorsze niż zwykły.
Tak, tam ci tylko pod kosz, a to cię jeszcze zrzucą po chamsku mędy. O, ale tu biją!
O nie, nie.
O kurde, mi się spadło. Pobiegam, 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 tak, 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 tak. Tak, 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 tak.
Wow.
Wow, wow.
Nie. Wow.
Zrzuciła mnie menda! O, ale mnie zrzucili! O nie. Najgorzej na świecie. Jestem już... Nie, jeszcze nie jestem na dnie, ale dobra.
Dobra. Żywi jedenaście graczy.
Ośmiu coraz mniej. <laughs> Oj, oj. Robić?
Kumpel jest dobrze, bo u mnie nie ma nikogo na tym piętrze.
O nie! Ale mi się spadło nisko. Ale podobno jeszcze nic nie ma potem. O lol.
U mnie to nikogo nie ma. Tylko że już mam coraz mniej tych kratek.
Mnie też nikogo nie ma. Póki co.
Nie, nie! Spadłem totalnie w dół.
O, chyba cię widzę tam na dole.
Oj, o dobra, już tak fajnie było.
O nie, spadli do mnie.
A nie, dobra, to to jest git, bo tu nie ma też nikogo. <laughs> Jest dosyć duży teren. Jak to? No, ty, ty... Kto tam był?
Który jesteś?
Piąty.
Kurwa, zrzucił mnie prawie na, prawie na samo dno. Jebaniutki. Ale mnie próbuje, ale mnie pierze, sukinsyn.
Ale...
No i spadłem na samo dno. No i...
Aj, tam, osiema.
Który byłem? Trzeci zgonu, możesz być teraz obserwowany. Chyba czwarty, nie? Żywi gracze dwóch. Nie wiem, który umarłem. Czekaj, aż chcę zobaczyć. Chyba trzeci albo czwarty.
No jak masz, że pozostało na przykład czterech, to jesteś piąty, nie? Zawsze wyżej.
Dupa. Ech, tak blisko. Tak blisko.
Tak blisko jak ja.
Nie, no to było okrutne, nie?
Nie, dobra, poczekalnia. <laughs>
Zaciupali mnie, no. Żywcem mnie zerżnęli.
To... To nie dla nas.
Nie, nie, ani trochę.
Jestem na czwórce, a ty? Też.
Jesteśmy to razem, nie? O, Kubuś Puchatek!
Gdzie?
A, nie, głowa już nie. Dobra, walić ją. <laughs>
Spliff. Chodź tutaj, po kolei lecimy.
Dobra. Jeden za drugim, jeden za drugim. O. A tutaj to co to było?
Nie wiem, ale się dowiem.
A.
O, puchatek. O, zniknął.
O, też jest. Czekaj, gdzieś uciekł. Kubuś, Puchatek, Kubuś. <gasps> Appa z Awatara.
Appa?
Tak.
Kappa?
Nie. Appa.
<laughs> O, co tu się rozchodzi?
A, pewnie to z łukami. Możliwe?
Tak, chyba. Z łukami.
O, ale to będzie okrutne, nie? To nie.
O, w dupcie!
Tak.
Co tu się odpazdaniło? Czemu tak wszystko nagle wystrzeliło wszędzie? Nie. Salwa. Bujaj wora. Nie.
I spadłem.
Tararara.
Kurde, piętnasty, szesnasty byłem. O, ale dupa. Ale to co żenujący, nie no. Ty jeszcze żyjesz?
No.
Żyjesz jeszcze, o ty. Ja się za filarem kitrałem, nie? <laughs> I strzelałem do ludzi.
Elo. Padł?
To jedź go. Nie, nie wpadł.
Kurde.
Skacze dalej, dziad.
U. <laughs>
Ile tutaj ludzi ma skillów z awatara, nie?
Elo. Salwa. To już nie działa, nie mam tego.
Niektórzy próbują się uchronić samym skakaniem, nie?
No.
<laughs> Przecież siedzi przy tobie, żebyś go nie zrzucił.
O, co ja zrobiłem teraz w ogóle? Wskoczyłem sam do dziury.
A gości skakał przy tobie, między tobą, żebyś ten go nie zastrzelił.
Mm. Ja.
No poczekali. Ale to było piękne.
<laughs>
Hop do dziury.
Cudowne.
Ty, ale to nie jest jakiś bugs, nie? Wiesz o tym. No nie skaczemy do dziury.
No, no wiem, ale ja lubię dziury.
T N T tag.
<laughs>
T N T tag.
T N T tag, co to, co to robi? Idę do góry.
Hmm.
Ciebie uciekać. Co?
Siebie uciekać. Nie, nie wiem, o co tu chodzi.
Może tak przetłumaczyło dziwniej?
Może. Może jest trzydzieści na trzydzieści będzie odliczanie. Wow, trzydzieści graczy, dużo. A ciasne pomieszczenie.
Dawaj, lecimy. <clears throat>
O co tu chodzi?
Pewnie tylko lobby jest, zaraz nas tepnie gdzieś. Tak. Ja pierdziut.
Co?
Co tu się odparza?
Co tu? Aha! Nie, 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 nie. Uciekaj przed tymi z T N T na łbie.
Co tu się... O.
O, tak.
Sied, sied, a bo to wybucha jak ten, jo?
Tak, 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 tak. To przekazujesz sobie bombę. Z tego co widzę.
No kurde, zawsze mnie ktoś z powrotem weźmie.
Mogę stanąć w miejscu, żeby... Ile tu jest na górze z tych T N T, gościu? To nawet nie podchodzę do dziadek.
Spitalon!
Jak coś, to zeskoczę stąd sobie, nie? No to za gnój!
Ten jak się kitra tutaj w tym.
Czemu oni się zrzucają, te pojeby?
O ty chamie.
Ale cześć, to jedna drużyna, ci mnie zrzucili. Pospólstwo jebane, no.
Nie.
Ty chamie!
Ale tam się jebią, ojejuniu. Co z tym typem jest nie tak? <laughs> On ma jakiś ten naciągnięty... Steve naciągniętą koszulką na ryj. <laughs>
No, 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 no. No jak on mnie dogania tak ciągle szybko?
Ja uciekam na samą górę, stary, jak coś, wiesz? Jestem na szczycie.
The fuck? Elo? O ty chamie. Co? Jak ja wybuchłem? Przecież oddałem T N T.
Mm. Uderzyłeś go łapką?
Ta.
To nie wiem, może za późno.
Widziałem, jak oddałem T N T i wybuchłem w tym momencie. Ale głupie. Głupie.
Ja się kitra mnie. Ktoś tu idzie.
Mogę ja cię obserwować jakoś?
Aha.
Teleporter.
Kurwa, tam się leją z tym T N T na zmianę. Patrz.
Siema. Hmm.
Uuu. Ale jebło. Ale urwał.
To nawet kumpel tak czasem samo losowo, nie? Tak dupnie T N T na kogoś.
Tak?
Tak. Bo ja się kitrałem z jednym typem tam na dole i go tak y, losowo tak wzięło, go złapało.
A ty ma na start wtedy co łapało.
Także nie wiem, czy to dobry pomysł, żebyś tu był z kimś.
<laughs> Może dlatego się ludzie tak leją. <laughs> Ja się z nim...
No.
Czemu ja z nim zadarłem? O nie! Patrz, go mnie tam follow szybko. To kill aurę by miał normalnie. Jebaniutki, patrz! Widziałeś?
Pewnie ma.
Kill aurę jebaniec miał.
Na pewno ma, żeby jak najszybciej klikać i ten oddawać.
A to ciul. Nie chuj w dupę. <laughs> I tu się schowam.
I on po prostu sobie wtedy tylko biega i ma w dupie wszystko. Już nie celuje w nikogo, tylko sobie biega. To jest udokumentowane na nagraniu. Jesteś nagrany.
Tak, zbanujcie go.
Chamie. Zbanują cię. Masz bana.
Tak, na pewno. <laughs> Go zbanuję. Już to widzę, kumpel. No, ja długo w sobie żyję ogólnie. O kurwa. Leci chyba nie zdjęcie.
No tak w sumie żyjesz. <laughs> I tyle.
No to co, ja tu przestałem już prawie cały ten mecz, nie? On tu idzie.
Lepiej wiej.
W sumie to tu nikogo nie ma.
Tu się często przemieniają, nie? To mu się łeb coś świeci dziwnie. To tam na dole. O, fuck.
Masz T N T. Oddawaj i uciekaj.
Kurde! Zrzucili mnie! No i po ptokach już, nie?
Masz tam jednego chyba, czy nie? Nie. To jest ten obserwator. Mm.
O, i jeszcze, żeby się źle wleciał.
Tu jest, jest, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół.
No, jak oni tak szybko mi oddają? Ja nie jestem taki. No i ciul.
I dedłeś.
Ne.
Ech.
Żywi. Jeszcze sześciu, a to jest bez sensu. Jak to długo w ogóle zajmuje. To jest taka y, adrenalina, że stoisz i czekasz, jak się zmienisz w T N T.
No. Dobra, to dzięki wam serdeczne za oglądanie. Jeżeli odcineczek wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, być na bieżąco.
A Wizard? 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 Czarodziej. Czarodziej. To, to fajne. To.
To zaraz, możemy jeszcze jeden zrobić. <laughs> No.
Będę Harry Potter! <laughs> Jej.
<laughs> Będę Harry Potter. No, także subiki, komentarze. O, napiszcie przy okazji, czy podoba wam się nowa fryzura <laughs> moja. No dobra.
No w końcu nie jest ulizany, to docencie to naprawdę. Ja to doceniłem, ja to doceniłem.
Ta, no. No, docencie to. <laughs> Bo szczerze powiem, tak, no szczerze powiem, że nie, nie lubię wstawać rano. <laughs> Mam takie rozwalone, że ja walę. Potem weź to ułóż, tak jak było. Bo to samo mi leci w dół, także no to, to nieważne. Do, do następnego trzymaj to się, <laughs> cześć.